Ej, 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 ej. Hej ty, kapitanie, skończ ratować dziwki, ona nie jest Julią da Romea bez kasy. Ona chce Alfonsa, teraz wraca do oszukiwania. Ona chce Alfonsa, wracaj do oszukiwania. Hej suki, wracajcie do tańca, wracajcie do pracy, wracajcie do striptizu, oni dają wam napiwki, ich stosy spadają, wracają do dupcenia się, butelki się otwierają, suki nas wołają, przestań się pierdolić, nie wygłupiaj się ty suko, to gówno jest na serio. Dojdźmy do porozumienia, suko, posyp nam działkę, powiedz mi jakie to uczucie, kiedy ludzie mówią na portalach społecznościowych, że laska nigdy nie ma spokoju. On myśli, że przeleci moją sukę, człowieku, ta suka jest do wzięcia za pieniądze. On wie, jak traktować suki, mam na myśli wydanie wszystkich pieniędzy. Ona mówi do ciebie, kochanie, tutaj rzeczy wyglądają trochę inaczej, jesteśmy realistami, człowieku. On myśli, że przeleci moją sukę, człowieku, ta suka jest do wynajęcia za pieniądze. On wie, jak traktować suki, mam na myśli wydanie wszystkich pieniędzy. Ona mówi do ciebie, kochanie, tutaj rzeczy wyglądają trochę inaczej, jesteśmy realistami, człowieku. Ej, kto ich zaszczeli, zobacz ich, idą za nami. Moje ziomki przechodzą przez czterdziestkę, to blokada. Wiesz swoje gówno, my pniemy się na szczyt. Jesteśmy wyżej niż wentylator. Rozwalam ściany w kuchni, wylatuję z okna jak Piotruś Pan. Załatwię swoje gówno, samo te gówno, środkowy palec do pośrednika. Ktoś to złapie, jeśli będą chcieli.
Why didn't you pay for this beat?
Pięćsetka za tą sukę i nie będę pytać go o nic. To moja, jeśli się pomyli, idzie do odstrzału. Bez pieniędzy nie ma problemu. Jeśli twój kolo ma pieniądze, obrabujemy go. Chłopaku, jestem prosty, puszczam to zanim pierdolnie. On myśli, że przeleci moją sukę. Człowieku, ta suka jest do wzięcia za pieniądze. On wie, jak traktować suki, mam na myśli wydanie wszystkich pieniędzy. Ona mówi do ciebie, kochanie. Tutaj rzeczy wyglądają trochę inaczej, jesteśmy realistami, człowieku. On myśli, że przeleci moją sukę. Człowieku, ta suka jest do wzięcia za pieniądze. On wie, jak traktować suki, mam na myśli wydanie wszystkich pieniędzy. Ona mówi do ciebie, kochanie. Tutaj rzeczy wyglądają trochę inaczej, jesteśmy realistami, człowieku.
Kiedyś byłem popychadłem, ludzie mówili mi, że będę nikim. Teraz nagle mnie zauważają, chociaż sława nie przy...